A tutaj powiem wam, pierwsze trafienie, no ewenement tej cegielni, no może nie jest cały. Zerknijcie na moją dłoń, po raz kolejny to mówię. Amonit. Połowa amonitu. No ileż on może mieć? No około 30 cm. Może się mylę? Popatrzcie. Popatrzcie na niego. No z drugiej strony. Powiem wam, jakby był cały, kompletny, no pewnie bym się nim zainteresował, ale zostawiam. No rewelacja. Wreszcie coś ciekawego. No witam wszystkich serdecznie dzisiaj. No jadę dzisiaj do Gnaszyna koło Częstochowy. No wszyscy do Częstochowy jeżdżą na pielgrzymki na Jasną Górę. My jedziemy dzisiaj do cegielni, bo jest tam pewien ewenement. Zerknijcie. Droga szybkiego ruchu na Łódź Warszawę. Tam sobie jadę. Zostało mi jeszcze około 40 km do celu. Znajdziemy tam wspaniałe skamieniałości oraz niesamowite minerały. Mam nadzieję, że się uda. No dotarłem już na miejsce, powiem wam, miałem tu sporo przygód, po prostu te drogi tutaj na miejscu, w tej miejscowości, no kierowały mnie różnie. Raz w prawo, raz w lewo, raz w jakąś ślepą. Trzeba było cofać, GPS zaczął wariować, ale powiem wam, warto było. No cegielnia syderytów ilastych ze szczelinami wypełnionymi kalcytem i aragonitem i skamieniałościami. O, popatrzcie, jest przed nami, jest przede mną. Co dzisiaj znajdziemy? Sam nie wiem. No mam nadzieję, że coś fajnego. No to ruszamy. No powiem wam, tak schodzę do tej cegielni i dziwi mnie jedno. Naszykowany byłem na super błoto, potężne błoto. No ze względu na to, że wczoraj, no nie wiem, może w tej okolicy nie padało. Akurat w mojej okolicy no była potężna ulewa, niesamowita ulewa. Zobaczcie, pierwszy z syderytów tutaj na glebie, ale bez żadnych konkrecji kalcytowych i tym podobnie. No my sobie zejdziemy, pochodzimy po tym kamieniołomie dobrych parę godzin. No zobaczymy, co uda nam się po prostu odnaleźć. Tak jak mówię, no jest tutaj sucho jak pieprz. Przeczuwam, że tutaj nie spadło ani kropla deszczu. Dobra, jak coś ciekawego znajdę, to wam to pokażę. No mamy pierwszego amonita, no nie jest za duży, malutki.
Tutaj kolejny amonit. No takie jajka tu się spotyka po prostu ze skamielinami. Jeszcze jeden amonicik, ale wszystko bardzo małe. Tutaj mamy amonita, ale właściwie to tylko jego część. Zostawiamy, szukamy konkretnych. No mamy kolejnego amonita, powiem wam, no ten już jest całkiem, całkiem. Tego na wstępie zabiorę, chyba że znajdę ładniejsze. No to go zostawię w tym miejscu. No ja ruszam dalej. Wspaniałe małże, a tutaj amonit. Małże to te malutkie. Amonit tu. No powiem wam, sporo jest tu takich skamielin, a właściwie tego, co po nich zostało. Kolejny amonit, tu jego odbicie. No teren jak na początek, powiem wam, no nie jest za łatwy, bo widać, że kolekcjonerzy tutaj w ten rejon przyjeżdżają i też skamieniałości szukają. Jak to się tak ładnie zarymowało. Ale tak jak powiedziałem, my dopiero zaczynamy. Jeszcze nie wyciągłem młotka. Na razie robię takie oględziny wstępne terenu, a później no zobaczymy. Tak, wychodzę zza zakrętu, powiem wam. No wiadomo, wody gruntowe w tej cegielni sobie tutaj płyną. Nawet nie wiedziałem, że ta cegielnia jest tak olbrzymia, że ma jakąś swoją lewą odnogę. No ja przyszłem stamtąd, a tu taka niespodzianka z lewej strony. No kolejny, tak to powiedziałem, z wodospadów potocznie nazywając przeze mnie. Powiem wam, dziwne anomalia tu się dzieją. Nie wiem, czy te tereny, czy jak to tam jest, po prostu to tak odbierają. No GPS mi szalał, nie mogłem w to miejsce trafić, tak? Wariactwo było całkowite. No przed chwilą kamera GoPro, no wyłączyła mi się samoczynnie, załączam ją, ona znowu się blokuje. Nie wiem, co za anomalia w tym miejscu się znajdują, ale mam nadzieję, że na początek nie ma łatwo, a to za to na koniec trafimy jakieś wspaniałe okazy. No, w najniższym piętrze, powiem wam, tej cegielni, no znajduje się taki zbiornik wodny i co ciekawe, pluskają się w nim ryby, czyli już są ryby. Kaczki przyniosły ikrę i tym podobnie. Dobra, my idziemy taką krawędzią, powiem wam, od czasu do czasu po prostu rozłupuję te buły syderytowe i oglądam, co jest w środku. No, na razie znajduję jakieś fragmenty. Powiem wam, Gdy zacząłem zejście z tamtej strony, tam no było wszelkie nagromadzenie skamielin. Trzeba to zapamiętać, jak nic w tym miejscu ciekawego się nie pokaże, no to trzeba będzie tam wrócić i skupić się typowo tam, ale nie wiem, co tu jeszcze przede mną, bo terenu nie znam. No dobra, powiem wam, coś ruszyło. Roztrzaskałem przed chwilą piękną bułę syderytową i pokazał się w niej no bardzo ładny kalcyt. Bardzo ładny kalcyt zabarwiony na żółto. Kolejna buła. Przed chwilą się do niej dobrałem. No zerknijcie na ten kalcyt. Tak trochę bezbarwny, ale i jakby z domieszką jakby manganu. Taki delikatnie czarny. Następne amonity się trafiły. No powiem wam, jest ich tu sporo. Jak i skamieliny, tak i odbicia, ale nie są jakichś stosownie dużych rozmiarów. No idziemy dalej, idziemy dalej, szukamy, oglądamy, tak jak mówiłem. Zbiornik wodny po prawej. Słońce mocno dzisiaj dogrzewa, a my idziemy szukać. A tu wszystko wypalone na pieprz. No faktycznie tu najprawdopodobniej opadu deszczu takiego jak w mojej okolicy wczoraj no nie było. No i dobrze, bo przeczuwam, że niezbyt ciekawie w potężnym błocie by się spacerowało. Wspaniałe odbicie amonita. Zobaczcie, obok małże i tym podobnie. I to gdzie? Przy samym tym zbiorniku. Przeczuwam, że to miejsce no coś mi tutaj dzisiaj udowodni. No jednak miałem rację, zobaczcie, jakie piękne jajko przed momentem trafiłem. No rewelacja, jakie piękne kryształki kalcytu w środku, jaka szczotka. No kto powiedział, że będzie łatwo, powiem wam, kurczę. No mam amonita kolejnego, no nie wydłubę go z tak potężnej bryły. No powiem wam, teren naprawdę ciężki, żeby coś fajnego znaleźć, nie powiem. Sporo się tu na glebie znajduje i widzi, ale znaleźć i wyłupać sobie konkreta z tak twardej skały, no niemałe zadanie. Trzeba się natrudzić, no ale niczego nie ma za darmo. Dobra, chodzimy, szukamy i zobaczymy, co jeszcze wyjdzie. Powiem wam, namierzyłem amonita. Jest tutaj.
Nie wiem, czy jest cały, czy to jego fragment, ale wygląda imponująco. No ziemia tak spalona doszczętnie, tak twarda. No jak dostanę się, no to odpalę kamerę i pokażę wam, co mi wyszło. No niestety amonit okazał się być fragmentem amonita ukruszonym. Powiem wam, pogoda się zmienia. Coraz większe chmury, wiaterek, ale no jest przyjemnie w takim czymś chodzić. No mam nadzieję, że nie będzie padało. Prognozy na dziś wskazywały, że będzie ok. Dobra, a my ruszamy dalej. No powiem wam, imponujących rozmiarów odbicie amonita. Zobaczcie na młotek, a na średnicę tego amonita. Jakie to musiało być potężne, jakie to musiało być wielkie. Widzę kolejnego amonita tutaj w tej skale. No spróbuję się do niego dobrać, jeżeli coś wyjdzie, to wam to pokażę, jeżeli nie, no to idę dalej. No prawie nieopodal tego wielkiego odbicia amonita. Zobaczcie na tego małża. Popatrzcie na moją rękę. No jest po prostu większy od mojej ręki. Ale no musiałbym cały głaz stąd zabrać. A to nie ma sensu. Następne amonity praktycznie jeden przy drugim, no ale pokruszone, strasznie poniszczone. Powiem wam, jedno uderzenie i zerknijcie na to. No skamieniałe, co? No skamieniałe drzewo się trafiło. No rewelacja. Obok takiego małego amonita. No, amonit się pokruszył, bo stąd odpadł taki wielki. No ta skała niby jest twarda, ale dostając się do środka, do tych skamielin, no to wszystko się rozpada na drobne części. No popatrzcie na to ciasto, jakbym to ujął. Ciasto, syderyt, kalcyt, jaka wspaniała, piękna buła. No rewelacja. No, porównajcie z moją dłonią. Po raz kolejny o tym mówię, bo pokazało się tu tego trochę więcej. Tutaj następny migdałowiec. No rewelacja. No ze 3 kilo to na pewno waży. A tutaj powiem wam, pierwsze trafienie, no ewenement tej cegielni, no może nie jest cały. Zerknijcie na moją dłoń, po raz kolejny to mówię. Amonit. Połowa amonitu. No ileż on może mieć? No około 30 centymetrów. Może się mylę? Popatrzcie. Popatrzcie na niego. No z drugiej strony. Powiem wam, jakby był cały, kompletny, no pewnie bym się nim zainteresował, ale zostawiam. No rewelacja. Wreszcie coś ciekawego. No kolejny fajny kamyczek, powiem wam. Tak jakby liliowiec w tym miejscu. No myślę, że to dobrze widać. Małże wokół. No i jakieś liście skamieniałe. No dobra, my podążamy dalej. Ja już nie idę w dalszą część tego łomu tam, bo on się tam kończy. Wracam, idę w te górne piętra. No i zobaczymy, co tam wyjdzie. A zanim tam dojdę, to po drodze pewnie jeszcze coś znajdę.
No następne migdałowce, powiem wam, roztrzaskałem przed chwilą tego pana, a takie ciekawe struktury tutaj w nim wyszły. No znowu kolorowy kalcyt. No rewelacja. Powiem wam, chodzę i chodzę po tym łomie. No kalcyt mnie tu już nie zdziwi, bo praktycznie no w tej okolicy końcówki kamieniołomu no prawie że każda buła, którą rozbiłem, no posiada wspaniałe ilości konkrecji takich kalcytowych. No ale przydałoby się też znaleźć, no powiem wam, jakieś fajne skamieliny, gdyż je też zbieram od lat. No i miło by było powspominać za parę lat w domu. O właśnie, to z tej cegielni, nie wiadomo czy ona jeszcze istnieje. Dobra, może trochę fantazja mnie uniosła. Idziemy dalej. No zobaczymy, poszukamy tych skamielin, tak jak już wspomniałem. No powiem wam, ta cegielnia przypomina, kurde, no jakby nie Polskę, jakby nie nasz kraj. No jakby się gdzieś w jakimś kanionie po prostu pokazać, wylądować amerykańskim, czy coś w tym stylu. No to jest mój mały, skromny odbiór. Nie wiem, jak wy to widzicie. No ja to widzę nie tylko okiem kamery, ale i na żywo. No zachęcam do odwiedzin tego miejsca. Naprawdę warto. Cisza, spokój. Mamy dzisiaj sobotę. Nikogo nie ma. W oddali pracująca cegielnia, ale przeczuwam, że w tygodniu na tych złożach nic się po prostu nie robi. Znaczy w tygodniu. Weekendy, sobota, niedziela. No owa cegielnia, no właśnie, produkuje takie cegły. Tu ich fragmenty najprawdopodobniej. No te nie wypaliły się do końca za dobrze. Utwardzono tutaj drogę dojazdową do tej pompy, która jest tam przy stawie koło tej blaszanej budki. A my idziemy dalej w nieznane, bo powiem wam, tej części jeszcze nie byłem. I aż jestem ciekawy, co tutaj ciekawego wyjdzie. No to ruszamy. No dobra, ominąłem tą część cegielni. Powiem wam, no tam nic nie było. No idę do punktu zero, tak bym to ujął. No do miejsca, w którym zacząłem pierwsze moje poszukiwania, wchodząc do łomu. No zajmę się teraz tą częścią, no bo tutaj pokazywały się skamieliny. Co wyjdzie? No wiem, że bardzo małe. No Trzeba liczyć, że no coś fajnego się trafi. Dobra, do usłyszenia, jak na razie. Skamieliny są, powiem wam, no nie powiem, że nie ma. No ale naprawdę miniatury, no zerknijcie na to wszystko, kurczę. No, nie ma konkretów, popatrzcie, jakie to małe w stosunku do moich palców. To są amonity. Bardzo dużo jest tu pokruszonych tego typu właśnie skamielin. A tutaj no ruda żelaza, no wspaniałe barwy. Tam kolejna. Ładne te kamienie. No znowu trochę młotkiem poczaskałem. Tu okruchy. No zerknijcie, jakieś skamieniałe liście. No podobnie małże, amonity, ale no niepokaźnych rozmiarów. Tutaj takie odbicie, to pewnie gdzieś wyskoczył, a jest, powiem wam, jest. Jest piękny, zachował się w całości. No może nie jest duży. No to ten jedzie ze mną, jak to wcześniej wspomniałem. Popatrzcie na te bajery. No nie mam stuprocentowej pewności, powiem wam, no bo bardzo dziwny kolor, bardzo dziwne zabarwienie. No chyba mam belemita, właśnie jego fragment. Ale cała skała czarna, a w środku taki pasek. Ale patrząc tak po przekątnej, no wszystko wskazuje na to, że to on. No już widzę z daleka, powiem wam, już wam go pokazuję. No jest odbicie amonita. No miejsce pełne skamielin, ale co uda się rozłupać, co uda się znaleźć? No zobaczymy, to już mój końcowy etap w tym kamieniołomie. No jestem tu już bardzo długo. No miejmy nadzieję, że na sam koniec coś jeszcze dla siebie ciekawego wynajdę i od razu wam to pokażę. No bo film jest też kręcony dla was, nie tylko dla mnie. Popatrzcie, jakie śliczne, jakie piękne odbicie małża. No miał ktoś niesamowite trafienie. Powiem wam, tutaj kawałeczek amonita już z taką powłoką szklaną, z taką mineralizacją, jakby to ująć. No powiem wam, jest amonit, ale znowu mocno wlany. No po prostu odbijając skałę, no zniszczyłbym go. Choć mamy tu następnego. Kurczę, no też poniszczony, mocno wlany. No nie, no zostawiam tych dwóch panów. No, panie, nie zabieram. No może jeszcze coś się trafi, choć powiem wam, no jest ciężko, naprawdę jest ciężko. Tu był małż. Piękny małż.
Takich właśnie tego typu wizerunków w tym miejscu jest bardzo dużo. No ja powoli będę kończył mój materiał na dziś. No powiem wam tak, no jeżeli film wam się podobał, no zostawcie łapkę w górę. No chcecie więcej moich materiałów, subskrybujcie mój kanał, za co serdecznie dziękuję. No zapraszam do moich materiałów archiwalnych na kanale, które już nakręciłem. No zapraszam do filmów, które też niebawem powstaną. No, do usłyszenia z Częstochowy, z tej wspaniałej cegielni. No jak było, to było, ale coś tutaj się pooglądało, znalazło. Do usłyszenia, do następnego odcinka.